This is fucking awesome. This is fucking awesome.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Gothic. Ostatnio, jak wiecie, źle się gra skończyła, nie pożegnałem się nawet z wami, gdyż się skraszowała, no i co zrobić, zacięła się. Od tamtego momentu co zrobiłem? Trochę wybiłem tych, no powtórzyłem te wilki, tam powybijałem. Poszłem do Diego, nauczyłem się pięć zręczności, pięć siły, więc siły już jest sto. I zręczności dwadzieścia sześć, jak widać mam y, kuszę. Poszłem także do Fiska, gdzie jak zobaczycie miał tysiąc sześćset bryłek rudy. Wszystko wymieniłem. I mamy, czy tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset miał, wszystko wymieniłem, mam dwa i pół tysiąca. Poszłem szukać też tej lepszej zbroi. Udałem się do tego kowala. I co się okazało? Mam nawet na tą najlepszą zbroję ilość bryłek rudy, bo trzeba dwa tysiące sto. Ale nie mogę jej używać. Nie ma, nie sprzedam jej. Na tą trochę gorszą, na średnią zbroję, trzeba tysiąc sześćset, sześćset bryłek rudy, ale też jej mi nie sprzeda. No to dupa. No to co zrobić? Dobra, zapiszę grę. I udajemy się teraz do obozu bractwa, do Cor Kaloma. Mamy dobry czas, jedenasta siedemnaście, bo też się przespałem niedawno.
Jak mnie to nie dotyczy.
Wejdziemy tu, powinniśmy wejść bez problemu. I jak najszybciej dojść do Cor Kaloma.
To się chyba nie mój problem.
Trzeba tutaj jakąś drabinę złapać.
Ludzie zawsze. Zapewne.
No to do Cor Kaloma miałem iść, nie do inne, nikogo in, innego.
Mam już. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra, tu nic z nim nie gadam.
Ludzie zawsze gadają.
Gdzieś tu drabina powinna być. Drabino, szukam cię, szukam cię.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Jeszcze jest ta misja od mm, Gomeza, gdzie musimy się dowiedzieć, czy od Kruka, nie wiem teraz dokładnie, gdzie musimy się dowiedzieć, co się dzieje w bractwie, ale wydaje mi się, że zapis w dzienniku wyjaśni się dopiero jak coś zrobimy, bo nikt nam nic tu nie powie. Co się dzieje w bractwie praktycznie wiemy, chcą przywołać śniącego i czemu się to nie zaktualizowało, tego nie wiem.
Pewnie masz rację.
Dobra, idźmy do Cor Kaloma, może da nam expa i wbije level.
To nie mój problem. Uważać.
Czego chcesz?
Na nikim nie można polegać.
Co? To nie było.
Znalazłem jaja złożone przez królową pełzaczy.
Uuu.
Wiedziałem! Moja wizja była znakiem od śniącego.
Sprawy załatwiało się inaczej.
Te jaja z pewnością zawierają silną wydzielinę. Świetnie. Dzięki nim przygotuję napój, który pozwoli nam nawiązać kontakt ze śniącym.
A co z moją nagrodą?
A tak. Dziękuję.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Wolałbym jakąś namacalną nagrodę.
Dobrze już.
Być teraz Może.
Czego chcesz?
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Hmm.
Mam już dość tej paplaniny.
Jaki mi oręż da? O, to dajmy.
Daj mi jakiś oręż.
Niech ten oręż sieje śmierć w szeregach twoich wrogów.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Czy możemy teraz przystąpić do przywołania śniącego?
Nie. Nie udało mi się jeszcze znaleźć sposobu na naładowanie kamienia ogniskującego. Niestety, nie dysponujemy starożytną wiedzą na temat tych artefaktów.
To się już więcej nie powtórzy.
Chcesz powiedzieć, że zdobyłem te jaja na próżno?
Nie.
Lepiej się w nic nie pakować.
Posłuchaj. Istnieje prastary almanach zawierający potrzebne nam informacje.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Odkupiliśmy go od Koristo, jednego z magów ognia ze starego obozu.
Chciałbym być teraz w jego skórze.
Niestety został nam skradziony w drodze ze starego obozu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Kazałem Talasowi, jednemu z nowicjuszy, dostarczyć mi tę księgę, ale ten głupiec pozwolił się okraść.
Od co? Zawsze.
Zawiódł mnie. Ale postanowiłem dać mu drugą szansę.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ma odzyskać almanach. Porozmawiaj z nim. Przyda mu się każda pomoc.
Gdzie znajdę Talasa?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Powinien być u stóp świątyni. Próbuje zjednać sobie kogoś do pomocy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kto ukradł tę księgę?
Talas twierdzi, że został obrabowany przez czarne gobliny.
To się chyba nigdy nie skończy.
Brzmi nieprawdopodobnie, ale mogło się tak zdarzyć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się To się chyba nigdy nie skończy.
Co dostanę w zamian?
Czyż nie przekonałem cię już o mojej hojności?
To się już więcej nie powtórzy.
Otrzymasz nagrodę odpowiednią do rangi zadania.
To nie mój problem. Lepiej się do tego nie mieszać. Pogadajmy lepiej o czymś innym. Tylko zachowaj to dla siebie.
Jak?
Inni nie powinni.
Do zobaczenia.
Oby śnio...
Znalazłem tą księgę? A może być, bo to mogło być jakiś zapisek. Dobra. Dajmy, pogadajmy z nim.
Czego chcę?
Znalazłem twoją księgę.
Dobra robota. Teraz mamy wszystkie potrzebne składniki. Zajmę się teraz przygotowaniami.
Kiedy odbędzie się wielkie przywołanie?
Zaczekaj do wieczora. Wtedy przyjdź na dziedziniec świątyni. Tam się zbierzemy i spróbujemy przywołać śniącego.
O kurde.
To, żem przeskoczył w grze, tak mi się wydaje, że fest. Ale tak poszukiwałem, poszukiwałem i znalazłem księgę bez niczego i mam kolejny poziom. Dajcie mi B.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Dalej dziesięć punktów umiejętności. Dobra, na razie zbieram te punkty, nic na nic nie wydaje. A co to mi za oręż dał?
Myślałem. Czy w tej historii musi być jednak
Może jakiś dobry?
Lepiej się w nic nie pakować.
ziarno prawdy.
Idźmy do samej góry.
Mam już dość tej paplaniny.
No zaś łomo, łomotacz mi musiał dać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No nic. Co się dzieje na bagnach? Pokażcie mi. Tak. Idę do kruka.
Mam już dość, zachowaj to dla siebie.
O to chodziło.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ała! Odbiło mnie z czymś. Na razie nie wiem. Nie przychodzę na razie na to przywołanie śniącego. Tu się pozmienia wiele, wydaje mi się. Nie, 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 nie idę tam jeszcze. Są tam wszyscy, nie idę, nie idę. Nie przywołają beze mnie, przecież tak gra jest pewnie zrobiona.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Jak mówiłem, przy okazji się zrobiło to, że wiemy, co jest w bractwie.
Tak długo, jak mnie...
I co tu mamy? Level zdobyty to dwieście trzydzieści P Z. No, dużo do kolejnego trzeba. Poziom piętnasty.
To się już więcej...
Dobra.
To już się więcej nie powtórzy.
Coś czuję, że za niedługo, dosłownie za chwileczkę, będzie kolejny rozdział. Tak to czuję, ale nie wiem. Ale coś czuję, że jak przywołamy śniącego, to tu się tyle zmieni. Nie pamiętam już tego, bo dawno grałem w Gothica, bardzo dawno temu. I coś czuję, że orkowie będą atakować i wszystko, a z orkami, no jak widzicie, kicha. Ale też w sumie racja, nie mam zbytnio na czym ekspić. Może teraz zdobędę jakąś zbroję lepszą. Handlarz zielem nowy jest receptura bractwa. Recepturę mogłem ukraść. Jak byłem już teraz na bractwie. Nie pomyślałem. Tędy chyba będzie bliżej iść. Nie pomyślałem, mogłem mu ją ukraść, bo to trzeba wykraść ze skrzyni, nie ma innego wyjścia. Korkalon przecież wyszedł, tylko tamten jeden gościu stał. Trzeba było poczekać. Z nim nie walczę. Za mocny, jak to już widzieliście raz.
Przywołanie śniącego. Dobrze idę? No dobrze idę, no przecież nie mogłem pominąć fabuły tak, żeby trzeci rozdział nie był, a na przykład piąty wszedł. Na pewno tak nie mogło być. Pomiędzy rozdziałami jest taka różnica, że przybywa postać, na pewno jakaś postać, coś się dzieje, co doprowadzi nas, co musi nas doprowadzić do kolejnego rozdziału, a bez tego ani rusz, ani rusz. Bo mogę sobie w sumie, no upartego mogę wybić wszystkich. I tych orków i wszystko mogę sobie wybić raz, drugi, no nie mam szans teraz z orkami, no ale co zrobić? Dobra, mam nadzieję, że jeżeli pójdę do Kruka, powiem mu o wszystkim, to będę mógł już tą lepszą zbroję dostać.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Nie chcę kupować tą za tysiąc sześćset rudy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Chciałbym od razu ciężką.
Zawsze to samo.
No ale dobra, tego pewnie nie będę mógł mieć szybko. Z tego, tego co pamiętam, najlepsza zbroja to jest y, z płyt pełzaczy, ale nie wiem, czy ją kiedykolwiek miałem. Musiałem chyba ją mieć. Nie, miałem chyba ciężką zbroję strażnika.
Ludzie zawsze gadają.
Dobra. I tutaj zapiszemy. No to jest najlepsze, donoszenie na wszystkich. Ale to wszystko... E, żołnierze są... Kruk gdzieś tu jest. A pójdźmy z drugiej strony. A nie, ktoś tu jest. A se czyści oczywiście.
Zawsze gadają.
Omid, Balam.
Musisz uważać na to, co mówisz przy...
Z nimi nie gadałem.
Za Gomez!
Dobra.
Dzięki.
Uważaj.
O, tak mi dużo dał. Nie, nie mogę tu nic wziąć, bo mnie od razu zarąbią. Kruk, Gomez, Kruk.
Witaj.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Pomyślałem, że zdam ci raport.
To dobrze. Lubię być informowany na bieżąco.
To nie mój problem.
Teraz bractwo potrzebuje jaj królowej pełzaczy. Przygotują z nich napój, który umożliwi im nawiązanie kontaktu ze śniącym.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mam te jaja przy sobie.
Dobrze się spisałeś.
Mam już dość tej paplaniny.
Kim jesteś?
Nazywam się...
Jak idzie?
W dzisiejszych czasach na
E, o, Gomez.
Witaj.
nikim nie można polegać. Ot co?
Przychodzę za...
A dlaczego?
To nie było zbyt mądre.
E, b, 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 b.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Ojejciu, ale ja tego nie chcę.
Zawsze to samo.
Ma...
Pewnie masz rację.
Ojeju, jeju, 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 jeju.
Od razu.
Nigdy więcej się tu nie pokazuj!
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Nie no, pokażę się. Nie będę z nim gadał. Nie, nie, nie mogę z nim gadać, bo to się rzuca na mnie jak głupi. Ale też dobrze wiedzieć, że nie ma mnie na hita.
Mam już dość.
No dobra, raport cały przy, przy ten...
Mam już dość.
mu dałem.
Może...
To nie mój problem.
Witaj.
Pewnie masz rację.
Dobra, o tym już gadaliśmy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wyjdę.
Przepuść!
A ty nie stoi ci na drodze, gościu, uspokój się.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Już wrzeszczy, żebym go przepuszczał.
Nie chciałbym być teraz...
Dobra.
Pogadajmy lepiej.
Popatrzmy. Ojejciu. Nic innego nie pozostało, jak po prostu pójść do tego bractwa jeszcze raz. Czyli tu mogę zapisać.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Trzeba pójść do tego bractwa jeszcze raz i iść na to przywołanie.
Niektórzy nigdy...
A jak jest z czasem? trzynasta dwadzieścia dwa. Dobra, to jest spokojnie dzień. Nie wiem, czy tam mam być wieczorem, czy nie. Oj, przepraszam najmocniej.
Nic nie pakować.
Zobaczymy. Dojdę do bractwa i tam skończymy odcinek. Może po drodze coś ciekawego się zmieni. Albo... Albo jeszcze przy, pójdziemy na to przywołanie. Zobaczymy. Wszystko się okaże po drodze.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Bo nie mam dużo misji nowych. Temu zdałem raport. Mogę tą recepturę skroić. Potem gościowi dać. Nie pamiętam komu. No nic, tak chyba trzeba zrobić. A, jeszcze co mogę powiedzieć do tej zbroi. Yy, tej najmocniejszej strażnika. Ona ma trzydzieści więcej obrony przed yy, ostrzami. Więc taki ork powinien być łatwiejszy do pokonania. Znaczy myślę, jak będę miał dwuręczną broń, to takiego orka zja zjem. Chociaż teraz, teraz powinienem też go zjeść, ale to...
To jest hardcore. To by było tak, mm, wtedy, to będzie tak z taką bronią przeciwko orkowi, to wydaje mi się jak teraz... Oj, się się, przepraszam najmocniej. Jak teraz przeciwko tym... Yy, jak one się nazywały? Szkieletom wojownikom. Ale jeżeli będzie, będę miał taką najmocniejszą zbroję, to tam złatam ich równo. Oj, równo. Ej, odbiłem się. No nic, ciśniemy. Z główną fabułą. Coś czuję, że po przywołaniu śniącego rzeczywiście będzie ten yy, trzeci rozdział. Ja pamiętam, że kiedyś te rozdziały to szybciej mi poszły. Że jeden za drugim. Teraz to dłużej trwa ze względu na to, że expię i zdobywam poziom. I robię się silniejszy i daję radę sobie z potworami i z wszystkim.
To nie było zbyt miłe.
Ale jakoś to będzie. Dobra, pierwsze to udam się do Cor Kaloma.
Jeśli myślisz, że... Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Im później też przyjdę na to przywołanie, tym lepiej, bo powiedział wieczorem.
Pogadajmy. Może.
A jak okradnę z receptury, to zawsze jakiś, jakiś exp tam wpadnie, a exp do expa będzie więcej expa, że tak powiem. A najlepsze jest jeszcze to, że... Jak to się nazywa? Że chciałem ostatnio iść na arenę, ale już nie mogę z nimi walczyć jako strażnik miejski. Może jako cień bym jeszcze mógł, ale jako strażnik miejski już nie mogę, więc exp poszedł się paść. No jakieś liczmy trzysta expa.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Kolego, nie chcę ci się stąd iść. Dobra, zapiszmy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Zapiszmy tu. Na nowym, na nowym zapisie. Patrzysz się? Nie patrzysz się.
Myślałem, że to się skończyło już więcej nie powtórzy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
A! Wziąłem mu recepturę.
Musisz. Nie chciał. Nie chciałbym być. To nie mój.
Dobra, bo po tej skrzyni się nie da na razie otworzyć.
Historii musi być jednak masz rację.
Dobra, to recepturę Kolkaloma mamy. Recepturę bractwa. Został mi nowy wyzwa- wyznawcy i...
Zawsze nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No to tych dwóch misji raczej nie zrobię. To je oleję. Ojejciu, ale mi się ziewa. Przepraszam was najmocniej. To to oleję. No i nic, chodźmy tą drabiną w dół.
Zapiszę tutaj gierkę na tym D. A coraz dłużej do tego zapisu. Dobra, to receptura jest. Da się poczytać. A co tu mam za czar? Bryła lodu. Uzdrowienie, dobra. Gdzie ta receptura może być? Lifrum, ach, Karak. Karak or... No dobra. To zdaje się mieć sens, kiedy czyta to, to od końca. Hiniroch. Pse. Knursch. Da, dalej nie. Dalej tego nie czaję. To zdaje się mieć sens, kiedy czytać to od końca. Horint es pschrung, chtach orak mar, lifrund hubi nach ork harak. Karak ak lifrun. No wiecie, no... Nurfil... Nie wiem, nie wiem, nie znam się, nie znam, nie znam. Dobra, dobra. Tam na przywołanie pójdziemy w następnym odcinku. I bardzo już się nie mogę doczekać tego przywołania, bo chcę sobie to przypomnieć, jak to wyglądało. Może nic nas nie zje tutaj, ale nie wiemy. No to ludziska, do zobaczyska w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A jak chcecie być moim widzem lub chcecie być na bieżąco z filmami, zapraszam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się. Cześć!